Wręcz przeciwnie.
O, i zobacz, jesteśmy prawie jak równe z równym. To ja będę w ten sposób, pani Dorocie.
A chyba, że ja ściągnę szpilkę i wtedy będziemy równi.
Nie, proszę cię. No.
Dobrze?
Ale nie ten, no, jak już zrobiła, powiedziałaś A, to powiedz B, no.
Tak, to jednak bez, tak? Dobrze, no dobrze, to w takim razie ja będę bez butów.
Dobra. To mi się podoba. Kocham tę robotę. 13 minut przed godziną 7.
Teraz nawet jestem niższa.
Po co my to wszystko robimy, żeby tutaj tak ładnie było teraz przed nami? Za chwilkę państwo zobaczą. To jest informacyjna stacja, Dorota.
No wiem. Ale nie może, prezenter nie może być niższy od prezenterki, tak?
Błagam cię. No dobrze.
Zwłaszcza jak stoją obok siebie.
Tak. O, właśnie to wszystko po to robimy, żeby wiek 37 się pojawił. Teraz w kraju najzimniej jest na Dolnym Śląsku -2.
Tak, na minus 2 na Śląsku, w okolicach Wrocławia. Natomiast najwyższa temperatura w Łodzi, tam 3 stopnie powyżej zera. Dużo chmur, dużo mgieł, widzialność ograniczona, miejscami do 200 metrów.
Mhm.
Ciśnienie wszędzie niestety spada. I co?
Chodź kawałeczek do mapy. O, chodź jeszcze kawałeczek. A jeszcze kawałeczek. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Nie, a chcesz, żebym się schowała całkiem, tak? <laughs>
To jest niezłe. Tak, no wiek 37 w poranku w TVN24, to może pojedźmy na Kasprowy Wierch na przykład, bo tam ślicznie jest teraz. Jeśli możemy, panie reżyserze.
I mroźno, ponieważ na termometrach mamy tam minus 5 stopni. Poranek jest, no niestety.